Jaki sposób było tylko to wyliczane?
No to była stawka razy, razy, to były różne, różne czynniki. Ilość opadów branych była do tego yy, i ilość wody, która właśnie w danym roku spłynęła, czyli metry sześcienne, nie?
Mhm. Okej, czyli to tak na, na zasadzie trochę staty...
Ustalaliśmy metry sześcienne dla danej nieruchomości, z której były tam, spływały do naszej sieci, nie?
Okej, no ale na jakiej podstawie?
Tak, tak w skrócie.
No tak, no ale czy tam jakieś liczniki były zamontowane? No nie bardzo chyba.
Nie, no to, y, y, to z, z wzorów się to ustala. Tam jest spływ powierzchniowy się ustala, takie przyjmuje się, przyjmuje się z każdej powierzchni utwardzonej, z powierzchni utwardzonych jest tak zwany współczynnik spływu powierzchniowego.
Okej.
Ilość wody to my mamy, bo my mamy własne deszczomierze, stację pogodową i mierzymy, dwie stacje nawet tu mamy, co mierzą nam ilość wody na terenie Rumii, nie?
Okej.
Ile spada, ile jest opadu.
Rozumiem. Czyli po prostu y, trochę na zasadzie statystyki plus wzory zastosowane do pewnych przeliczeń, które mieliście, wiedząc, ile tej wody powinno od takiego y, kogoś tam wypłynąć.
Tak, tak, no ile wody tam, dokładnie.
Okej. No dobra, dobra, dziękuję bardzo.